Witajcie, z tej strony Damian, V-Slot Polska. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jak przenieść silnik i napędzać prowadnicę liniową tak, aby oszczędzić trochę miejsca za pomocą jednej płytki. Jeśli jesteś osobą, która często tworzy prototypy, buduje swoje rozwiązania w oparciu m.in. o system V-Slot i akcesoria dostępne w naszym sklepie, na pewno spotkałeś się albo spotkałaś się z problemem miejsca. Tak samo użytkownicy frezarek, drukarek 3D często spotykają się z problemem, który wiąże się z miejscem, w którym chcemy umieścić naszą maszynę. Największy problem i najczęściej problem stanowi długość, czyli całkowita długość danej osi, licząc ją od początku tej osi do samego końca, a na samym końcu najczęściej mamy silnik. Niestety zdarza się, że silnik właśnie umieszczony w ten sposób, tak jak to jest zazwyczaj na prowadnicach właśnie w oparciu o CBIM, znajduje się na końcu i przedłuża nam tą oś o około, w zależności od silnika, nawet do 20 cm. Możemy tego uniknąć, jeżeli potrzebujecie więcej miejsca, chcecie umieścić silnik w inny sposób, mamy w naszej ofercie płytę, która Wam to ułatwi i dzięki temu nie będziemy musieli m.in. rezygnować z długości na przykład całej belki CBIM, tak żeby zaoszczędzić te 20 cm. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, zapraszam Cię do oglądania. Jak wspomniałem, w tym filmie zaprezentuję Wam, jak przenieść silnik, który znajduje się na końcu osi, w takie miejsce, aby on nie wydłużał tej osi. Do tego będzie nam potrzebna płytka, którą widzicie tutaj. To jest płytka redukcyjna, oczywiście dostaniecie ją w naszym sklepie. Zębatki dwie, jedna zębatka jest na śrubę, druga zębatka będzie na silnik. Linki do tych części również znajdziecie w opisie. Pasek zębaty, który widzicie tutaj zamknięty, który wykorzystamy do połączenia śruby za pomocą tych zębatek, a właściwie do połączenia tych dwóch zębatek, do przeniesienia tego napędu, śrub imbusowych oraz nakrętek M5.
Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, będzie demontaż naszego silnika i w tym celu poluzujemy sobie śruby na sprzęgle z jednej i z drugiej strony, a następnie dwie śruby imbusowe, które widzicie tutaj z tyłu za silnikiem, tak aby ten silnik zdjąć. Jak widzicie, silnik mamy zdemontowany. Możemy sobie te dystanse i śruby odłożyć na bok. I teraz kolejnym krokiem będzie wykręcenie tych śrub, które widzimy tutaj na płytce końcowej. W tym właściwie jest to potrzebne do tego, aby następnie zainstalować naszą redukcję dokładnie w taki sposób i dzięki temu będziemy mogli zainstalować sobie silnik właśnie w tej tylnej części naszej belki, dzięki czemu zyskamy na długości całkowitej. Jak widzicie, wykręciłem te cztery śruby. Mogę teoretycznie zdjąć sobie ten blok, ale tego nie muszę robić i nie będę robił. Teraz założę i przykręcę płytę, którą Wam pokazywałem na początku. Tutaj mamy otwory na tej płycie i te otwory muszą pasować do tych czterech otworów, z których przed chwilą wykręciliśmy te śruby, więc instalujemy to dokładnie w ten sposób. Tu jest tylnia część, a po drugiej stronie jeździł nasz wózek. Jak widzicie, zainstalowałem naszą płytę. Wygląda to w ten sposób, jak teraz możecie zobaczyć. Czyli mamy nasz profil CBIM, płytę końcową, która jest standardowa. Następnie do tej płyty przy wykorzystaniu tych samych śrub oraz otworów takich samych, jakie były przy instalacji tej płyty dolnej end mounta, przykręciłem tą płytę redukcyjną. Kolejnym krokiem będzie zdjęcie tego sprzęgła, które mogłem zdjąć na samym początku. Teraz je szybko sobie zdejmę. <clears throat> I w tym momencie możemy przykręcić nasz silnik, <clears throat> tak jak to widzicie. Teraz w tym miejscu oczywiście musicie przemyśleć sobie, czy chcecie mieć kabel silnika od zewnętrznej strony, czy będziecie go gdzieś tam prowadzili sobie od środka. Więc w tym momencie będziecie mogli sobie ten silnik ustawić tak, jak Wam pasuje. Żeby ten silnik skręcić razem z tą płytką, wykorzystam właśnie śruby imbusowe M5 oraz nakrętki M5. Jak widzicie, silnik mam wstępnie zainstalowany. Tutaj na tej płytce jeszcze chciałem Wam pokazać, zwróćcie uwagę, że są łezki dla tych śrub, tak żebyśmy mogli zmieniać położenie tego silnika, a posłuży nam to do odpowiedniego napinania paska. Nie przykręcałem tego silnika jeszcze na sztywno, z tego względu, że teraz będę zakładał zębatkę na śrubę ACME, tak jak to widzicie teraz. Jak widzicie, koło zębate mam założone na śrubę ACME. Teraz mogę sobie założyć pasek wstępnie i kolejne koło zębate założę na wał naszego silnika. Jak widzicie, założyłem silnik, koła zębate, jedno na wale silnika, drugie na śrubie ACME, pasek na razie luźno pomiędzy nimi i zostało mi teraz tak naprawdę tylko napiąć odpowiednio pasek przez pociągnięcie tego silnika, właśnie w tych łezkach, które Wam pokazywałem na samym początku, no i dokręcenie tych śrub. Jak widzicie, mam już wszystko założone. Tutaj na filmie tym przyspieszonym zapewne widzieliście, że musiałem sobie tutaj podważyć trochę za pomocą klucza właściwie zbudować ten dystans, żeby odpowiednio napiąć ten pasek. Tutaj często pomocna będzie jakaś tam dodatkowa osoba, która Wam pomoże w tym, żeby napinać ten silnik i jednocześnie te śruby przykręcić. A jak nie, to musicie sobie poradzić może w podobny sposób, tak jak ja. Tu silnik jest odpowiednio napięty. Oczywiście, jeżeli on będzie gdzieś tutaj trochę nierówny, ja go prawdopodobnie za sekundę poprawię. Trzeba by było delikatnie jedną zębatkę albo bardziej koło zębate delikatnie wysunąć, tak aby ten pasek znajdował się w tej samej odległości od tej płytki, zarówno przy śrubie na kole zębatym, które jest zainstalowane do śruby, jak i tutaj na wale silnika na tym kole zębatym. Jeżeli macie coś takiego już zbudowane, tak naprawdę zobaczcie, zaoszczędziliśmy kilka dobrych centymetrów, na pewno w granicach 10 centymetrów, bo tutaj mieliśmy wcześniej silnik, teraz ten silnik udało nam się przenieść w tylną część i dzięki temu możemy już podłączyć nasz silnik przykładowo do sterownika Black Box, aby sterować sobie oto tą prowadnicą liniową. Ja za sekundę go podłączę, pokażę Wam, jak jeździ sobie ten wózek. Mam nadzieję, że ten film przybliżył Wam zastosowanie właśnie tej płyty redukcyjnej, którą widzicie w tym momencie. I jeżeli będziecie projektowali jakieś swoje urządzenie albo okaże się, że na przykład frezarka nie mieści się w jakiejś przestrzeni, będziecie mogli skorzystać przykładowo z tej płyty redukcyjnej, silnik schować za daną oś i dzięki temu zaoszczędzić kawałek miejsca. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrybowania i do śledzenia naszych profili na Instagramie oraz na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.